Miejscowość Salta, zwana także Linda, czyli piękna. Przemieściliśmy się troszeczkę, jesteśmy już tutaj u podnóży gór. To jeszcze nie są Andy, ale już bardzo blisko. Miejscowość ma 700 tysięcy mieszkańców, czyli jest całkiem spora, jest położona w dolinie. Zobaczmy. Salta, czyli Linda, znaczy piękna. Wchodzimy do muzeum w Salta, muzeum archeologiczne, podobno jedno z najładniejszych, o ile nie najładniejsze w Argentynie, a będziemy tutaj oglądać mumie inkaskich dzieci, które zostały złożone w ofierze. Nie wolno w środku filmować, w związku z tym tak ostatnio wam pokażę.